Proszę Państwa, bardzo proszę o zajęcie miejsc. Zaczynamy. Witam Państwa radnych na 14. sesji Rady Miejskiej. Witam Pana Burmistrza, Pana Skarbnika, witam Pana Wiceburmistrza. Rozpoczynamy od sprawdzenia obecności. Bardzo proszę
Nie mamy ekranu.
o zalogowanie się. A, nie mamy tego włączonego. Momencik jeszcze.
Się nie uaktywniły urządzenia.
To jeszcze chwileczkę. A, już. Proszę Państwa, teraz proszę się zalogować.
Już tak, już.
Pan Roman, pan radny Lemański już? O tak, dobrze. Zgadza się. Dziękuję bardzo. Obecność została sprawdzona. Do Komisji Uchwał i Wniosków proponuję dzisiaj pana Adama Michasia. Pan radny wyraża zgodę? Panią radną Jolantę Ogińską. Dziękuję bardzo. I panią Katarzynę Pastusiak. Dziękuję bardzo. I proszę państwa, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przedstawionym składem Komisji Uchwał i Wniosków? Bardzo proszę. Pan radny Masiarek? Już? Dziękuję bardzo. Komisja została wybrana. I przystępujemy do procedowania nad uchwałami. Bardzo proszę, w punkcie czwartym przyjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie. Pan skarbnik.
Tak, proszę Państwa, no, przerwy wakacyjne to chyba w gminie Aleksandrów to nie są za bardzo wskazane, bo jak Państwo widzicie, dość obszerny dokument. Dużo się działo w lipcu, w sierpniu i nawet zaraz Państwu zgłoszę autopoprawkę do tego, co już Państwu dałem, dlatego że od momentu, kiedy to napisałem, to już się w piątek znów sporo zadziało i musimy autopoprawiać tę naszą uchwałę. Czyli po pierwsze, jeżeli weźmiecie Państwo uchwałę, tekst uchwały, gdzie mamy w paragrafie pierwszym i trzecim taką kwotę 1 023 000, proszę ją zwiększyć o 50 tysięcy. To będzie kwota 1 073 958 zł i 97 groszy. Wprowadzamy jeszcze 50 tysięcy dodatkowych środków. Zaraz Państwu powiem, co to są za środki. I dalej macie Państwo trzy nowe załączniki, 1, 2, 3. Wszyscy dostali? Tak? A potem 4, 5, 6, tamte już na szczęście nie uległy zmianie i będziemy je omawiać w takiej postaci, w jakiej są. Proszę Państwa, zwiększamy budżet o 1 073 000 i proszę otworzyć ten pierwszy załącznik dotyczący dochodów. I mamy tak, no takie tam drobne przeniesienia po 5 tysięcy, co Państwo tutaj widzicie, to jest kwestia tylko zmiany klasyfikacji i tym się nie będziemy zajmować, ale macie Państwo w dziale 700 kwotę 943 958 zł i 97 groszy. Są to środki, które firma, z którą rozwiązaliśmy umowę w ubiegłym roku, a która rozpoczęła ten projekt termomodernizacja zasobów mieszkaniowych, złożyła taką gwarancję bankową. Wprowadzamy je dzisiaj do budżetu, dlatego że już pewne czynności, na które czekaliśmy, przede wszystkim na tego biegłego sądowego, który który miał ocenić te prace, które zostały przez tę firmę źle według nas wykonane. Zakończyły się te czynności, w związku z tym uważamy, że już tą kwotę możemy wprowadzić do budżetu i z tej kwoty zamierzamy skorzystać przy przede wszystkim naprawie tego wszystkiego, co zostało popsute. I na kolejnej stronie macie Państwo w dziale 852 dwie takie kwoty, 80 tysięcy i 50 tysięcy, razem 130 tysięcy złotych. W tym rozdziale dotyczącym ośrodków wsparcia. Proszę Państwa, są to środki, które otrzymaliśmy. Po pierwsze 80 tysięcy z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, a druga kwota 50 tysięcy to jest dotacja z Łódzkiego Urzędu Wojewódzkiego. To jest w obu przypadkach jest to dofinansowanie takiego zadania, <clears throat> które już mamy w budżecie. Zakup samochodu na potrzeby Środowiskowego Domu Samopomocy. Tam im takie auto jest potrzebne. Aplikowali o te środki otrzymaliśmy i wprowadzamy je niniejszym do budżetu. Teraz proszę przejść do załącznika numer 2. I tak jak to zawsze robię, najpierw Państwu powiem o kilku rzeczach dotyczących wydatków bieżących. I tak na pierwszej stronie macie Państwo kwotę 259 073 zł 85 groszy. To jest kolejne zwiększenie na bieżące utrzymanie dróg. Myślę, że nie ostatnie. Dalej mamy takie ważne rzeczy. No, 107 tysięcy na straże pożarne, bieżące wydatki związane ze strażami pożarnymi 99 tysięcy, to już jest trzecia strona. Na odsetki od kredytów i obligacji. Dalej mamy, proszę Państwa, w dziale 801, w rozdziale 801.01 macie Państwo taką kwotę po zmniejszeniu 1 365 951 zł. Widać to? To są środki, które gdzieś tam w kwietniu czy w maju otrzymaliśmy z tytułu zwiększonej subwencji oświatowej. My je schowaliśmy, brzydko mówiąc, tak, w jednej ze szkół. W tej chwili korzystamy z tych środków na potrzeby, które Państwu w tej chwili tutaj wskazuję. Proszę Państwa, dużo zwiększeń, jeżeli chodzi o wydatki w ramach oświaty. Macie Państwo na kolejnej stronie 801 113 dowożenie uczniów do szkół 130 tysięcy złotych. Na kolejnej stronie macie Państwo 900 tysięcy, widać? 801 50. To jest dofinansowanie do placówek, które prowadzi jednostka, która nazywa się Scholar. I to też nie ostatnia niestety kwota. I dalej mamy 350 tysięcy złotych w rozdziale 801 95. 350 tysięcy to są dotacje, które udzielamy gminom, przede wszystkim gminie Łódź na przedszkolaków, które korzystają z placówek, które znajdują się na na terenie właśnie tych gmin. Proszę Państwa, no tak, mamy jeszcze kolejna kwota, to jest przy żłobkach, to jest rozdział 855.05, tworzenie i funkcjonowanie żłobków, macie Państwo 240 tysięcy, to są dotacje dla niepublicznych jednostek, które działają w tym zakresie, czyli prowadzą żłobki na terenie naszej gminy. Kolejna sprawa, 915, oświetlenie ulic, placów i dróg. 200 tysięcy złotych do zakupu energii. Tutaj bym się chciał na sekundę zatrzymać, proszę Państwa. Myślę, że no, chyba to też nie będzie ostatnia kwota, z jaką w tym roku musimy się zmierzyć, jeżeli chodzi o zakup energii. Chcę Państwu powiedzieć, że no to doskonale Państwo to znacie. W ubiegłym roku te ceny poszły kosmicznie do góry. W zeszłym roku cena w stosunku do 2017 roku poszła o ponad 70% do góry. Do dzisiaj nie mamy żadnego dokumentu. Tutaj mówię o jakichś rozporządzeniach wykonawczych czy innych rzeczach do tej ustawy, które by w jakiś sposób zabezpieczyły nas, że my tą rekompensatę, o którym się tyle w zeszłym roku mówiło, dostaniemy. Dzisiaj po ostatnim postępowaniu tu otrzymałem informację, że te ceny są nie 70 kilka procent w stosunku do 2017 roku, tylko prawie 40%. Państwa, czyli proszę zwrócić uwagę, co nas czeka, tak?
No, wyłącza już pytanie.
Znaczy ja jeszcze wrócę do tych podwyżek takich bieżących. Czyli mamy kwestię tych 200 tysięcy na oświetlenie drogi i w ostatniej części związanej z kulturą fizyczną mamy takie zwiększenie razem 120 tysięcy złotych, w tym 70 tysięcy na dotacje dla klubów sportowych i 50 tysięcy na takie bieżące funkcjonowanie w zakresie sportu. Państwa, jak ja już Państwu powiedziałem o tej energii, o tym, że ta cena energii, tak powiem, no nawet źle powiedziałem, w tej chwili mamy cenę energii 58%, nie tak jak powiedziałem, tylko 58%, czyli prawie 60%. Państwa, ja tu mam drugi dokument, o którym chcę Państwu powiedzieć, chcę zasygnalizować, bo myślę, że z tym tematem będziemy się musieli zmierzyć we wrześniu. To jest kwestia takiego opracowania, które przygotowało mi Wydział Edukacji. I to są koszty tego wszystkiego, co się dzieje w oświacie. No przede wszystkim to się dzieje w związku z tą reformą oświaty. Państwa, wyliczanki mam takie i tak. Część z tych wyliczanek, jeżeli chodzi pozapłacowe wyliczanki, już Państwu powiedziałem, to jest Scholar, to są inne gminy, to są żłobki i tak dalej, to jest dowożenie dzieci.
Także już troszeczkę tutaj w tej uchwale nie wszystko spróbowałem umieścić, ale te pozapłacowe wydatki, których brakuje nam na ten moment, to jest 3 200 000. Mówię o budżecie 2019 roku. I druga kwestia to jest, proszę Państwa, to są wydatki związane z wynagrodzeniami. I to tylko z wynagrodzeniami nauczycieli, czyli nie mówię o wynagrodzeniach tych
Pedagogiczny.
pozanauczycielskich, czyli ta cała sfera administracyjno-obsługowa. To mamy wyliczone na dzień dzisiejszy, że mamy braków 2 350 000. Razem jest to 6 milionów. Będziemy musieli się z tym zmierzyć we wrześniu. No pomysł chyba będzie jeden, jak się z tym zmierzyć. Będziecie Państwo musieli wyrazić zgodę na dodatkowe zadłużenie się. To jest ta cała, to są, proszę Państwa, te reperkusje tego wszystkiego, co się w naszym kraju dzieje. I bo na przykład przy tych kwestiach wynagrodzeniowych to już są tutaj dwie rzeczy w tej kwocie 2 350 000. To są podwyżki płac, czy też ruchy płacowe, które już się zadziały od 1 stycznia, na które nie dostaliśmy środków. I to są rzeczy, i to są drugie ruchy płacowe, które będą od 1 września tego roku, na które tym bardziej nie dostaliśmy środków. No tak, no proszę, no to zaraz jeszcze o picie czy o innych rzeczach to możemy sobie porozmawiać. No, ja tylko tutaj mówię o tej sferze doskonale prowadzone reformy oświatowe. Proszę Państwa, załącznik numer 3, czyli to, co te wszystkie zmiany, które tutaj mamy, jak one dotyczą naszego planu zadań inwestycyjnych. Na pierwszej stronie mamy 843 300 zł, to jest termomodernizacja zasobów mieszkaniowych. O tyle zwiększamy to zadanie, jeżeli chodzi o paragraf z końcówką 0. Też powiem, że no, w zeszłym tygodniu chyba, tak? W piątek otworzyliśmy ofertę, akurat jedna się tylko złożyła na wykonanie tej naprawy całej. Proszę Państwa, kwoty są takie, że gdzieś tam kosztorysowaliśmy to na granicę 5 milionów złotych. Oferta została złożona na 10 milionów. Unieważniamy ten przetarg, no ale tak też wzrosły ceny na rynku. No tak, no tak. No ja nic na to nie poradzę. Na te zdziwienie, tak?
Także trochę jesteśmy osaczani z różnych stron i będziemy mieli, że tak powiem, no, końcówkę roku dość taką obfitującą w wydarzenia, myślę, jeżeli chodzi o te okołobudżetowe sprawy, bardzo ważne. Dalej, proszę Państwa, mamy zmiany, jeżeli chodzi o wydatki tutaj w ramach urzędu, te inwestycyjne, bo zwiększamy na zakup sprzętu komputerowego, ale z drugiej strony zmniejszamy środki na rozbudowę infrastruktury na potrzeby monitoringu, bo znaleźliśmy sposób, żeby to trochę inaczej zrobić taniej. No myślę, że uda nam się to i wtedy no tutaj jakieś tam, w tej chwili zmniejszamy 200 tysięcy, czyli jakieś tam oszczędności już na ten moment widzimy. Państwo, macie Państwo dalej taką drobną kwotę, no drobną jak na nasz budżet, 20 tysięcy złotych dotacji dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. No też to dość długo leży, Państwowa Straż puka do wszystkich gmin, nie wiem dlaczego puka do wszystkich gmin. Jest to, proszę Państwa, 20 tysięcy na współfinansowanie zakupu sprężarki <clears throat> do ładowania butli powietrznych. Mają taki sprzęt i ten sprzęt jest z 1992 roku, w związku z powyższym odmawia już im posłuszeństwa. Zwrócili się do gmin, z tego co wiem, no nie wszystkie odpowiedziały pozytywnie gminy czy miasta, nawet większe od nas. No, proponujemy, aby te 20 tysięcy przeznaczyć, a tak to już tak na marginesie, myślę, że poza protokołem tak się trochę dziwię, kiedy to się skończy, że Państwa, do Państwowej Policji w tym rewelacyjnie, z tego co słyszę codziennie w telewizji i w prasie, czy tam rewelacyjnie prowadzonego i zarządzanego kraju, do Państwowej Policji dokładamy. Do teraz Państwowej Straży Pożarnej zaczynamy dokładać. No już nie mówię o oświacie, nie mówię o energii i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony pojawiają się co chwila nowe programy, które mają tam na końcu plus, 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 a z drugiej strony na gminy nakłada się coraz większe obowiązki. Rozdysponowujemy tą rezerwę, jak Państwo widzicie, 697 135 zł. Nie ma już, ta rezerwa się dzisiaj zeruje. Na kolejnej stronie mamy zakup samochodu na potrzeby Środowiskowego Domu Samopomocy 80 tysięcy złotych. Za 164 tysiące no, jest szansa, że <clears throat> to się, proszę Państwa, uda ten samochód kupić. Kolejna sprawa. To zadanie, które się nazywa budowa fontanny w Parku Miejskim, dzielimy na trzy. Macie Państwo, że budowa fontanny, widzicie, że zmniejszamy o 65 500, ale z drugiej strony pojawiają się dwa takie zadania.
które są związane z tą budową fontanny, czyli budowa przyłącza energetycznego za 30 200 i budowa przyłącza wodociągowego za 46 tysięcy złotych. I tu jest kolejna kwota 200 tysięcy złotych, to jest to, że tę autopoprawkę musiałem Państwu zrobić między innymi. Budowa sieci wodociągowej w miejscowości Nakielnica. Otworzyliśmy w piątek oferty na to zadanie. No i się okazuje, że o te 200 tysięcy mamy za mało w naszym budżecie. Myślę, że musimy wszystko zrobić, żeby ten temat, to będzie jakieś tam połowiczne załatwienie tego tematu z wodociągowania tej części Nakielnicy, Karolewa i tak dalej, i tak dalej. No Słowak to już w ogóle gdzie indziej, no ale te 200 tysięcy wnioskujemy, abyśmy na to zadanie, proszę Państwa, znaleźli środki. I proszę Państwa, mamy dalej załącznik numer 4, no to jest to wszystko, co omówiłem, to, co żeśmy do tej pory zrobili gdzieś tam w poprzednich miesiącach, czyli ten załącznik inwestycyjny, załącznik dotacyjny, załącznik numer 5. Macie Państwo, że już po tych zmianach mamy 12 milionów dotacji, które udzielamy z budżetu gminy naszego. No i ostatni załącznik, załącznik numer 6, to są plany rachunków dochodów przy samorządowych jednostkach budżetowych prowadzących działalność w zakresie oświaty. I tutaj plany tych jednostek zwiększamy o 49 tysięcy w stosunku do ostatniej zmiany. O 49 040 zł jest to wniosek Szkoły Podstawowej nr 3 z ulicy Bankowej. Tyle zwiększają swoje dochody i wydatki, jeżeli chodzi o ten rachunek. Także ja tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa ma pytania do tego projektu uchwały? Bardzo proszę, radny Dominowski.
Panie skarbniku, w ramach jakby takiego wyjaśnienia, dodatkowych informacji prosiłbym, bo mówimy o tych środkach, tak, które były zabezpieczone w gwarancyjnych środkach w ramach tego projektu termomodernizacji. Tak zrozumiałem pana skarbnika, że no, są jakieś opinie biegłe, które tam stwierdzają te nieprawidłowości, no i my jako tutaj gmina doszliśmy do wniosku, że jest to już dobry czas, że możemy te pieniądze wprowadzić do budżetu. Ale rozumiem, niezależnie te postępowania sądowe, które to pan zastępca mówił, cały czas się toczą i jakby finału jeszcze nie jesteśmy w stanie przewidzieć jeszcze, tak?
Jeszcze rozstrzygnięć nie ma.
Więc jakby tutaj w ten sposób, tak?
Tak jest.
No to tylko tyle chciałem, tak?
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania do tego projektu uchwały? Nie widzę. Proszę komisję o odczytanie projektu.
Uchwała nr 14/93/19 Rady Miejskiej w Aleksandrowie Łódzkim z dnia 13 sierpnia 2019 roku w sprawie zmiany budżetu i zmian w budżecie gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok.
Na podstawie artykułu 235 i artykułu 236 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych w związku z artykułem 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Aleksandrowie Łódzkim uchwala co następuje. Paragraf 1. Dokonuje się zmian w planie dochodów budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok polegających na zwiększeniu dochodów w zakresie zadań własnych o kwotę 1 073 958,97 zł. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian w planie dochodów budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok polegającej na przeniesieniach pomiędzy paragrafami dochodów zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok polegających na zwiększeniu wydatków w zakresie zadań własnych o kwotę 1 073 958,97 zł zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok polegających na przeniesieniach pomiędzy grupami wydatków zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Dokonuje się zmian w planie wydatków inwestycyjnych budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok, które otrzymują brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Dokonuje się zmian w załączniku nr 4 wydatki na realizację programów finansowanych z udziałem środków, o których mowa w artykule 5 ust. 1 punkt 2 i 3 ustawy o finansach publicznych do uchwały nr 4/36/19 w sprawie uchwalenia budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok, które otrzymują brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 7. Dokonuje się zmian w załączniku nr 6 plan dotacji i subwencji na 2019 rok do uchwały nr 4/36/19 w sprawie uchwalenia budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok, które otrzymują brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf 8. Dokonuje się zmian w załączniku nr 8 plany rachunków dochodów przy samorządowych jednostkach budżetowych prowadzących działalność w zakresie oświaty rok 2019 do uchwały nr 4/36/19 w sprawie uchwalenia budżetu gminy Aleksandrów Łódzki na 2019 rok, które otrzymują brzmienie zgodne z załącznikiem nr 6 do niniejszej uchwały. Paragraf 9. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Aleksandrowa Łódzkiego. Paragraf 10. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę.
Dziękuję Państwu bardzo. I następny projekt uchwały jest w sprawie zasięgnięcia informacji o kandydatach na ławników w kadencji 2020-2023. I tutaj działamy na ustawie Prawo o ustroju sądów powszechnych. Pozwolę sobie przeczytać paragraf, na którym się tutaj opieramy. Paragraf 9 mówi, iż Rady Gmin zasięgają od komendanta wojewódzkiego Policji oraz komendanta stołecznego Policji informacji o kandydatach na ławników. Informację o kandydacie na ławnika uzyskuje się i sporządza na zasadach określonych dla informacji o kandydacie do objęcia stanowiska sędziowskiego. Dlatego potrzebuję upoważnienia Państwa <clears throat> właśnie podjęcia stosownej uchwały, która upoważni mnie do wystąpienia do komendanta wojewódzkiego Policji w celu zasięgnięcia informacji o zgłoszonych osobach na ławników na kadencję 2020-2023. Czy mają Państwo jakieś pytania w tym względzie? Nie widzę. Bardzo proszę Komisję o odczytanie projektu.
Uchwała nr 14 łamane na 94 na 19 Rady Miejskiej w Aleksandrowie Łódzkim z dnia 13 sierpnia 2019 roku w sprawie zasięgnięcia informacji o kandydatach na ławników w kadencji 2020-2023. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym w związku z artykułem 162 paragraf 9 ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku Prawo o ustroju sądów powszechnych Rada Miejska w Aleksandrowie Łódzkim uchwala co następuje. Paragraf 1. Upoważnia się przewodniczącego Rady Miejskiej w Aleksandrowie Łódzkim do wystąpienia do komendanta wojewódzkiego Policji w Łodzi w celu zasięgnięcia informacji o zgłoszonych kandydatach na ławników w kadencji 2020-2023. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Aleksandrowie Łódzkim. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo i przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę. Dziękuję Państwu bardzo. I na tym zakończyliśmy dzisiejsze procedowanie na sesji. Dziękuję Państwu bardzo. Zamykam obrady 14. sesji Rady Miejskiej w Aleksandrowie.